M G N najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Hubert Mściwujewski, Michał Pasternak.
Siema.
Siema. Ty, powiem ci szczerze, jesteś teraz jedną z najbardziej klikalnych osób we Freak Fightach.
No. No tak.
No grubo, co?
Ale teraz?
Tak, teraz. No kiedyś nie byłeś, no. Bo kiedyś...
Ale to od kiedy jestem jedną z najbardziej klikalnych?
No, od jakiegoś czasu. Odkąd w sumie wszedłeś do tych freaków?
Fajnie, to ja dziękuję za to bardzo fanom, zarówno z twojego kanału, jak i z, inne, z innych. Dziękuję wam za, e, bardzo za to wszystko, bo to dzięki wam ja, ja stałem się w jakimś sensie ba- najbardziej klikalną osobą i mam nadzieję, że fundusze pójdą za tym mocno i mogę wam obiecać, że będę próbował dotrzymać e, swojego słowa i nigdy się nie zmieniać.
No, je, no jedną stop. Serio.
Być cały czas takim samym gościem i żebyście cały czas mnie tak propsowali.
Słuchajcie, słuchajcie, serduszka w komentarzach dla Pasty, bo naprawdę piękna sentencja.
Do, dobre wejście to jest. Dobre wejście.
Akurat nie, myślę, że tobie już raczej nie odwali, już raczej nie w tym wieku, no nie?
Nigdy nic nie wiadomo.
Nie, no myślę, że nie. Jak coś, to tutaj z Lizaczenko.
Najważniejsze, żebym szanował ludzi, a przede wszystkim szanował tych ludzi, którzy, którzy mi pomagają, bo to nie ma się co oszukiwać.
No tak.
Dzięki gościom, którzy oglądają mnie, wspierają, wykupują, e, jak to jest? To angiel...
Pay per view.
Per per view, to angielskie fajne słowo.
Pay <laughs> per, per view.
<laughs> Ja z angielski to jest problem.
No.
To dzięki nim ja mam lepiej w życiu i chciałbym, żeby oni też mieli lepiej.
No tak. No. Słuchajcie, kupujcie pay per view od Pasty. Na pewno masz na Instagramie, no nie? U siebie.
Tak, mam.
W ogóle ty masz też fajnie, bo jak się wejdzie do ciebie na Instagram, to ty udostępniasz e, też każde oznaczenie, no nie swoje.
No nie każde.
Już nie?
No nie.
A, okej.
Jakbym miał każde, to za długo bym siedział i bym klikał, wiesz?
No.
Niekiedy jak ktoś coś doda, no to chcę zrobić komuś taką fajną niespodziankę i próbuję to udostępniać.
Ale w piłkę to grać nie potrafiłeś, co chyba? Od piszczela ci się piłka <laughs> odbiła. Ja mówię, co za drewno.
Następne pytanie.
<laughs> Słuchaj, e, jak przed jutrem nastawienie? W ogóle jakie spodenki macie śmieszne.
Bardzo dobrze.
Ej, weź daj zbliżenie.
Znaczy ja mam tylko takie spodenki śmieszne.
A Paweł nie ma?
Nie, on ma inne.
Jak do tańca.
Nie, to są e, bokserskie.
Bokserskie, ale mogli wam dać może trochę krótsze, nie? To wtedy byście mieli takie jak do taja. Byś tak podszedł do niego.
Ja, ja takie chciałem, dlatego Fame mi takie zrobiło.
A, no to dobrze, tak takie chciałeś, to nie mówię.
Tak.
A, no bo on ma zwykłe, no nie? Tak.
No on ma, on ma zwykłe, a ja poprosiłem Fame, żeby mi zrobiło takie. No i mi zrobili.
Słuchaj, powiedz mi, jak ocenisz te tarcze, Paweł? Na pewno widziałeś nie raz. Mega eksplozywny, mega dynamiczny, tylko pytanie też na jak długo w walce da się walczyć na takich obrotach.
Słuchaj, Ja nie jestem gościem, który będzie kogoś śledził.
No.
To oni są kurwa od tego, żeby śledzić mnie.
Haha, a jak? <laughs>
Dlatego ja, ja mam wyjebane w jego tarczę. Ja mu jutro pokażę tarczę na jego głowie.
Uuu, mocno. Słuchaj, jest trochę tak ambicjonalne podejście do tego pojedynku?
Każde jest y, do pojedynku.
Tak. Tylko Michał, nie każdy ma taką otoczkę medialną, nie? Nie każdy jest tak, że oglądają to setki tysięcy ludzi, nie każdy jest tak, że setki to komentują, a nawet tysiące. Wiesz, o czym mówię? Żeby pokazać...
No, ale za każdym razem jak wychodzisz grać w piłkę w jakimś meczu, to dajesz z siebie sto procent. No ja tak mam, ja wychodzę i daję z siebie dwieście procent. Ja kiedyś miałem rozjebane kolano i walczyłem z tym rozjebanym kolanem, nie? Dlatego wiem, że podczas walki to dopóki e, nie będę gdzie indziej, to będę walczył.
No. Czekaj, bo mi dzisiaj mówił Lizak, jak on cię nazwał na story?
Nie wiem.
Eee... Michał Pacquiao? <laughs> Nie. Michał Pastekia. Jak? Jak? Many? No to Many, no to to był Pacquiao, no to ten prawdziwy, no nie? Nie, bo to chodziło o spodenki. <laughs> Słuchaj, trener przyjeżdża jutro?
Fani na pewno coś wymyślą.
Tak, jest, słuchajcie, ja wam napiszę to w komentarzu. Trener jutro przyjeżdża.
Tak.
Słuchaj, a jak ty skomentujesz w, ogóle, w ogóle to, co się działo na konferencji między Darkiem a, a, a Świrem? Świru się wkurwił i to strasznie.
Znaczy, ja ci powiem inaczej, no jeśli miałbym już to skomentować, bo ostatnio oglądałem gdzieś ten i, i chcecie jednak, żeby wyrazić swoją opinię, bo najlepiej by było powiedzieć, że ja nie komentuję, ale jeśli ja mam wyrazić swoją własną opinię, to Darek nie, nie, Darek robił to, co zawsze, tylko nie przekminił jednej rzeczy, że Piotr Świerczewski to jest gość o wysokiej kulturze osobistej.
No. No.
Jest to sportowiec i tak dalej. I nie wypada w stosunku do Piotrka robić niektórych rzeczy. Piotrek jest mega wyluzowany, ma dystans do siebie. Widziałeś, Darek tam do niego mówił, a on się śmiał i, i przekroczył pewną granicę i wtedy Piotrek dopiero powiedział, że to nie jest fajne i nie powinien tak robić. Słuchaj, zarówno Piotrek Świerczewski, jak i Szymon Kołecki są to dla mnie osobiście topowi sportowcy i większość młodzieży powinno się od nich uczyć. Bo to naprawdę przebywanie z takimi ludźmi później e, daje ci to, że możesz dużo wyciągnąć e, od siebie sam. A teraz są takie czasy, bo wcześniej, żeby coś powiedzieć, to najpierw musiałeś udowodnić to e, na polu, powiedzmy, sportowym, dziennikarskim lub jakimś i dopiero później wyrażałeś opinię na temat jakiegoś gościa. A teraz czasy się zmieniły. Teraz goście, którzy nie mają żadnej walki, wyrażają się na temat zawodników, którzy mają ich po czterdzieści.
To jak na twój temat.
No, no, nie, ale to ja akurat z tym nie mam problemu, ja ich mogę napierdolić wszystkich. Dla mnie to nie jest problem. Dla mnie możecie gadać jak najwięcej o mnie. A później i tak yy, na koniec końców dostaniecie wpierdol.
Ale jasne. Od razu przychodzi mi na myśl to, co mówię zawsze, nasz wywiad na ławce, kiedy o tym rozmawialiśmy, pamiętasz?
Że?
No tam ty wtedy tam omówiłeś, że coś tam, że zawodnicy freakowi wchodzą do waszego świata. I wiesz, i tam się wypowiadają i tak dalej i tak dalej, no nie?
No. No.
No, no to tak było. Ale czekaj, ale, ale, ale tylko wrócę do Świra. Ale Świr, słuchaj, nie zawsze był taki. E, bił się z dziennikarzami, z policjantami i chyba Darkowi chodziło, wiesz, o to, że chciał w niego, w nim uaktywnić tego...
Dobra, ale słuchaj, no uaktywnić.
No.
E, jeśli osoba jest e, w stosunku do ciebie nastawiona przyjaźnie i tak dalej, no to ty też powinieneś w jakimś stopniu być do niej przyjaźnie nastawiony. A, a w pewnym momencie było za dużo takiej, nawet nie, no, nawet nie chodzi o tą agresję, no chodzi o to, że on najbardziej się zdenerwował o tym, że obsypał go czymś, co później, później go zaczęło szczypać.
Tak. Z jednej strony agresji tylko, nie? Tak. Pieprz to był chyba jakiś. No ja to dostałem też od ten do oka.
I to było, to było przegięcie właśnie tej granicy, nie? No ale wiesz, no Darek jest Darkiem. E, robi to, co robi, ludzie go lubią i, i miejmy nadzieję, że tak będzie cały czas. I tyle.
Słuchaj, będziesz chciał jeszcze walczyć w tym roku? Jeszcze będą trzy gale fejmu.
No na pewno, chcę zawalczyć trzy.
Nie, trzy? Cztery jeszcze.
No to chcę zawalczyć cztery razy. No chyba, że ten, bo on tamten ma mnie na emeryturę wysłać.
No tak.
No.
Rękawice na kołek i do widzenia, proszę pana.
Dobra.
Słuchaj, no właśnie, Michał, jeszcze tylko taka ostatnia sprawa, bo wtedy co rozmawialiśmy u ciebie w klubie, e, znaczy u trenera w klubie, przepraszam, trenerze, to e, wtedy byłeś już zdenerwowany tym, że ludzie tak deprecjonizowali e, tę twoją stójkę. I mi właśnie o to chodziło na początku. Czy jest ta chęć pokazania ludziom kolejny raz, że się mylili? Komu ty machasz?
Ale słuchaj, ja, ja za każdym razem nie będę, <laughs> nie będę pokazywał, e, czy udowadniał coś komuś, bo e, zawsze znajdzie się ktoś, co i tak mi wytknie, że źle się wysławiam, że źle, no, że mówię per per view, że nie umiem, nie potrafię mówić po angielsku i tak dalej.
Że źle mówisz pay per view. <laughs>
I albo osoby, które mnie oglądają, pokochają mnie takim, jakim jestem lub mnie polubią, no albo, albo nie, no ja nie będę też się na siłę zmieniał, tylko po to, żeby komuś, kurwa, do kogoś się dostosować, żeby ktoś mnie klepał po plecach, żeby mówił, że jestem fajny. Ile możesz czasu być e, kimś innym? Nie możesz być cały czas.
No no.
Najważniejsze to, żeby żyć w zgodzie z własnym ja.
Aż się smutno zrobiło. Ty byś mógł, stary, jakiś, ty załóż kanał na YouTubie i motywuj ludzi.
Nie, ja bardzo słucham dużo podcastów i to naprawdę są inteligentni ludzie, którym ja nie dorastam do pięt.
Coach, o, coachem bądź, coach. Tak, a słuchajcie, jak Michał będzie w Warszawie po walce, czas na najlepszy podcast, czyli Chłopaki X ja.
Aha.
Spotkamy się, wtedy pogadamy, co już?
A to już jest podcast?
Tak, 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 ale nagramy, co widzą?
Aha. Nagramy, na pewno.
Nagramy.
No.
Dobra, Michał, dziękuję ci i...
I korzystając z okazji chciałbym podziękować e, sponsorom firma Tomtrans, Widzisz Wszystko kropka p l, restauracja Antresola, Silent, e, Royal Collagen, M-Format Meble dla Ciebie, Masterbox Catering Dietetyczny i cztery kąty.
Słuchaj, no powiedz, a, a ja coś potem powiem.
Czytam, dlatego że ostatnio pominie, pominąłem jednego ze sponsorów i był...
Dobrze. Nie, luz.
A, jeszcze zapraszam Was wszystkich na e b sklep kropka p l.
No. I kupujcie z pay-per-view od Michała, bo to naprawdę dobry chłopak i niech jak najwięcej dostaje od organizacji, bo im więcej pay-per-view, tym większa wypłata.
Dobre dziecko.
Pozdro.
Dziękuję bardzo.